Przypomnijmy kroki do walca angielskiego i raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Jeszcze raz te same kroki i raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Dziewczynki zaczynają od lewej nogi do tyłu i raz, dwa, trzy i raz, dwa, trzy i raz, dwa, trzy i raz, dwa, trzy. I jeszcze raz te same kroki i raz w bok złączyć, raz w bok złączyć, raz w bok złączyć, raz w bok złączyć. Zanim zatańczymy w parze, chciałbym Państwu pokazać, jak najczęściej dzieci chwytają ręce w sposób nieprawidłowy. Uwaga, próbujemy i tutaj partnerka trzyma partnera i to nie jest najlepszy sposób, tak? Najczęstszy sposób, jak dzieci się chwytają. Proszę, pokażcie. Tak. To też jest nieprawidłowe trzymanie, natomiast takie trzymanie, kiedy partner wyraźnie trzyma partnerkę, jest jak najbardziej pożądane w naszym tańcu. I spróbujemy teraz zatańczyć kroki do walca angielskiego w parze. I chciałbym Państwu jeszcze zwrócić uwagę na rękę partnerki, która powinna być lekko poniżej ramienia partnera. I proszę zwrócić uwagę na wysokie trzymanie tutaj rąk, bo najczęściej dzieci opuszczają ręce, opuszczają, czasami wyciągają bardzo do góry ręce. No akurat Kacperku tej prawej ręki nie, prawą rękę opuść. Tak. Mhm. Tak, a teraz spróbujcie prawidłowo. Tak. Łokcie w miarę na równej wysokości. Tak. I spróbujemy kroki do walca angielskiego. Partner od prawej nogi do przodu. I raz, w bok, złączyć, raz, bok, złączyć, raz, w bok, złączyć, raz, w bok. Na turnieju dla przedszkolaków mile widziany będzie obrót, natomiast dla klasy pierwszej, drugiej, trzeciej będzie to obrót obowiązkowy. Uwaga i raz, dwa, trzy i raz, dwa, trzy i raz, dwa, trzy i raz, dwa, trzy i raz, dwa, trzy. Ideałem byłby obrót w prawo o dziewięćdziesiąt stopni na każde trzy kroki. Spróbujemy i raz, dwa, trzy i raz, dwa, trzy i raz, dwa, trzy i raz, dwa, trzy.